Hej, witajcie w kuchni Kwasiora. Zapraszam Was dziś na szakszukę, ale po mojemu. Bo jak ktoś sobie pomyśli, szakszuka może lekko kręcić nosem, ale w mojej wersji jest prawdziwa petarda. Mhm, już wiecie dlaczego. Także zapraszam do stołu. Klasycznie zaczynamy od mięsiwa. Ja mam tutaj przekrój z delikatesów mięsnych Lis, kiełbasa, boczek surowy wędzony oraz chorizo. Ja dziś użyję chorizo wraz z boczkiem, ale śmiało można posiłkować się kiełbasą z gatunku tych tłuściejszych. Delikatesy mięsne Lis mają swój sklep internetowy. Link do nich wrzucę Wam pod spodem pod filmem, abyście bez problemu mogli wejść i sobie coś pysznego zamówić. No i dalej klasyka gatunku, pomidory, czosnek, cebula, przegląd papryk, co by było zdrowo, co by było kolorowo, dalej jajka, pietrucha i z przypraw ja wybieram klasykę kuchni Tex-Mex, czyli Original. Przesympatyczna sytuacja, ogieniek nam wesoło tutaj strzela, to też zacznijmy przygodę z szakszuką Kwasiora. Mięsiwo kroimy w kostkę, warzywa również. Pięknie, wszystko mamy przygotowane. Zaczynamy szakszukę od wytopienia tłuszczyku, na którym będziemy przesmażali warzywa. Także kwadrans, średni ogień i niech to zwolna się topi. Chorizo i boczuś wytopiły się na skwareczki, a spójrzcie tutaj. Ten pomarańczowy tłuszczyk to prawdziwe, płynne złoto i na nim właśnie będziemy budowali smak szakszuki. Średni ogień i smażymy kolejny kwadrans. dziesięć minut smażenia za nami, czas teraz na przyprawę. Mieszam całość i smażę dwie trzy minuty, co by smaki dobrze pod wpływem ciepła rozprowadziły się po całości.
Pomidory na patelni, przykrywamy to teraz, wciąż średni ogień i dusimy dziesięć piętnaście minut. I na sam koniec delikatnie wbijamy jajeczka. Przykrywamy i dusimy pięć minut.
Oh my God.
Chlebek wyciamciany w tym rozpływającym się żółtku, do tego warzywa przesmażone i teraz klub programu na tłuszczyku z wędzonego boczku i lekko pikantnego chorizo. To wszystko powoduje, że ta szakszuka jest szakszuką nad szakszukami i gwarantuję, że jak raz ją spróbujecie, żadnej innej już nie zjecie. Pozdrawiam, do zobaczenia!
Welcome to the jungle. We got fun and games. We got everything you want. Honey, we know the names. We are the people that can find whatever you may need. If you got the money, honey, we got your disease in the jungle. Welcome to the jungle. Watch it bring it to you. Knees, knees. Ow, ow. I wanna watch you bleed. Welcome to the jungle. We take it day by day. If you want it, you're gonna bleed.
Na żółteczka, w którym wyciamciać trzeba chlebek, warzywa przesmażone i teraz klub programu na tłuszczyku z wędzonego boczku i tłuszczyku po lekko pikantnym chorizo.
But
Ta szakszuka jest szakszuką na szakszuksza, na szakszuk, szakszukszą jest na... Ta szakszuka jest szakszuką nad szakszukami. Hmm? Powtórzcie to. <laughs> O losie.